Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Querko i w tym filmie pokażę wam kolejny autorski plugin. Tym razem jest to plugin na pety oraz na szafkę. Podobny plugin możecie znaleźć na Anarchii. Generalnie wzorowałem się właśnie tym pluginem z Anarchii, także pokażę wam właśnie tutaj, możecie teraz zobaczyć, że taka główka mi lata, to jest właśnie nasz pet, ale dobra, zacznijmy najpierw może od komend. Komendy ogólnie jest dosyć sporo komend, bo jest na przykład komenda szafka, szafa, jest na przykład, nie wiem, pet, pety, kostium, no jest ogólnie tych komend bardzo dużo. No i generalnie jeżeli sobie wpiszemy właśnie przykładowo komendę pet, no to otwiera nam się właśnie nasza szafka. No i tutaj mamy na przykład kostiumy i właśnie tymi kostiumami najpierw się zajmiemy. Ogólnie tutaj mam stworzony taki przykładowy kostium, wy ogólnie żadnych kostiumów nie będziecie mieli dostępnych. Aby stworzyć po prostu nowy kostium, no to musicie sobie ten kostium właśnie tutaj wziąć, jakoś go tam ponazywać, tak jak chcecie, na przykład, nie wiem, ename. Ja tu akurat użyję komendy z Essentialsa, to jest po prostu ename i na przykład, nie wiem, fajny set. Ok, tak sobie go właśnie tutaj nazwiemy, ok. I teraz po prostu jak macie tą już zbroję, ten kostium już stworzony, musicie go na siebie nałożyć. Musicie go na siebie nałożyć i teraz sobie wpiszemy komendę a costume i mamy tutaj właśnie listę naszych komend odnośnie kostiumów. No i ogólnie jeżeli sobie piszemy a costume create, no i na przykład ID, ja tutaj już jedynkę mam stworzoną, więc teraz po prostu dwójkę. I teraz mamy właśnie ten kostium stworzony, możecie już ten kostium sobie z siebie po prostu zdjąć. No i wpisujemy sobie teraz komendę a costume i na przykład add effect, czyli po prostu jaki efekt będzie dany graczowi, jeżeli właśnie ten kostium nosi. Czyli przykładowo, nie wiem, dajmy sobie tutaj add effect dwójka i jakiś tam efekt, no nie wiem, jaki tutaj mogę w sumie sobie dać, obojętne w sumie jaki tak naprawdę, może być health boost i po prostu poziom, czyli na przykład od zera, czyli 0 to jest jedynka, jedynka to jest dwójka i tak dalej, i tak dalej, po prostu są liczone od zera, czyli na przykład health boost dwójkę sobie damy, ok. No jeżeli nie chcemy właśnie jakiegoś tam efektu, no to mamy tutaj a costume, remove effect, ID i po prostu efekt. No i jeszcze mamy komendę a costume, tutaj cost, czyli po prostu koszt tego kostiumu, właśnie taki koszt, jaki ma właśnie być, za jaki można sobie kupić ten kostium, czy na przykład, nie wiem, 200 dolców. I teraz jak sobie piszemy komendę a, nie a costume, tylko po prostu costume, albo pet, albo obojętne co, no to właśnie ten kostium nam się tutaj dodał. Domyślnie w konfiguracji mamy właśnie te GUI do zedytowania, możecie tu sobie dowolnie to GUI tutaj dodać jakieś szyby albo co tam tylko chcecie. A tutaj mamy liczone po prostu 1, 2, 3, 4, 5, 5 setów, tak? Przykładowych 5 setów możecie sobie tutaj dodać, możecie też dodać sobie 6, 7, 8 i tak dalej, i tak dalej, ale to wam pokażę po prostu później, jak te sety właśnie się dodaje.
No i dobra, kupujemy sobie właśnie ten... A, okej. Jeszcze musimy sobie właśnie giwnąć trochę hajsu, bo po prostu nie mam. I teraz właśnie sobie przechodzimy tutaj, kupujemy ten fajny set. I jak widzicie, mamy ten set kupiony. No i ten kostium wygasa za 3 dni, jak widzicie, tutaj mamy. No i możemy sobie go prawym przyciskiem myszy zdjąć całkiem, czyli po prostu klikamy prawy, no i nam się ten kostium zdejmuje. Jak widzicie, od razu nam zabrało efekt. Jeżeli sobie właśnie ten kostium z powrotem nie kupimy, tylko po prostu no mamy go kupionego, tak? I nam czas leci, więc po prostu klikamy lewy przycisk, no i jak widzicie, mamy Hellboosta tutaj, tutaj mamy właśnie, jak widać, dwójkę i możemy sobie lewym przyciskiem myszy przedłużyć właśnie ważność tego kostiumu, czyli sobie klikamy. I tutaj w konfigu domyślnie mam 5 i 10 dni. Wy możecie dać, nie wiem, 1 dzień, 2, 3, 4, po prostu obojętne ile tak naprawdę. I tak samo to GUI też możecie sobie dowolnie zedytować jak tylko chcecie, po prostu typowo pod siebie, co nie? No i przedłużamy na przykład sobie właśnie ten kostium. Jak widzicie, mamy maksymalny czas, tam chyba jest, tak, 14 dni jest właśnie maksymalny czas właśnie trwania kostiumu. No i właśnie co te parę dni właśnie gracz jak przyjdzie, no to po prostu musi sobie go przedłużyć, tak? Bo jeżeli mu wygaśnie, to po prostu mu wygaśnie i będzie mógł go sobie z powrotem kupić. No i tak z grubsza po prostu działają te kostiumy, tak? Tutaj nie ma za dużo więcej filozofii, po prostu opiera się to głównie o efekty, jakie właśnie gracz dostaje. Właśnie tutaj na przykład te dodatkowe serduszka, to sobie włączę GM0 i jak widzicie, mam tutaj dodatkowe serca. No coś w stylu jak po prostu jak na anarchii, tak? To jest po prostu praktycznie to samo. Ale tam kostiumy, z tego co wiem, tylko można kupić w item shopie albo wydropić chyba ze skrzynki. A tutaj możecie typowo sobie po prostu kupić za walutę serwerową i je sobie właśnie przedłużać. No jest to trochę inny plugin, nie chciałem robić tak 1 do 1 po prostu z anarchii. I właśnie tak wyglądają kostiumy. Dobra, także no cóż, teraz wam pokażę te pety. Tutaj jest komenda apet i właśnie tutaj tak wyglądają komendy tego pluginu. W sensie to jest ten sam plugin, ale po prostu jego jakby druga część. I tutaj ogólnie poza tym, że pety dają nam efekty, to również możemy dodać no negative effect, czyli po prostu jeżeli dodamy ten efekt, ten negatywny, to wtedy gracz go nie otrzyma. Mimo że na przykład, nie wiem, dostanie potką albo cokolwiek innego, no to ten gracz tego efektu nie otrzyma, jeżeli ma tego peta aktywnego. Ok, także wpisuję sobie komendę pet. Ja tutaj właśnie tego peta mam, jak widzicie, stworzonego. Ja go sobie teraz, ojć, nie tym przyciskiem, zdejmę, tak, czyli mamy, jak widzicie, brak peta. Tutaj ogólnie jeszcze jest, jak widzicie, na 9 sekund po prostu daję hastę. Z tego względu, że po prostu podczas testowania pluginu mi się pomyliły tiki.
I dałem 9 sekund, po prostu jedno zero więcej, bo jak wiadomo 20 tików to jest jedna sekunda, co nie? No, dobra, także jeżeli sobie właśnie weźmiemy, no to jak widzicie, mam tutaj stworzonego mojego peta, on jest mój zajebisty pet i ogólnie jeśli chodzi o główki, to już wam tłumaczę. Apet wpisujemy sobie skull i tutaj musicie po prostu podać adres URL ze strony mineskin.org, czyli po prostu pokażę wam teraz, jak ten właśnie adres URL możecie sobie zdobyć. No dobra, więc jesteśmy na stronie mineskin.org i ogólnie tutaj właśnie mamy główki różne graczy, no i możemy sobie właśnie wyszukać jakąś główkę lub po prostu sobie kliknąć w ostatnie skiny. Mamy tutaj ogromną bibliotekę skinów, no i główek też w sumie, ogólnie skinów, co nie? No i przykładowo, nie wiem, o, weźmiemy sobie na przykład dynię, co nie? Weźmiemy sobie dynię i tu mamy tekstur URL i po prostu tutaj klikamy, żeby ten link właśnie nam się skopiował. Także jak już mamy ten link skopiowany, no to po prostu go tutaj sobie wklejamy. No i właśnie jak widzicie, dostaliśmy główkę gracza, właśnie tego, co chcieliśmy, tak ona właśnie wygląda. No i cóż, teraz jak już mamy tą główkę gracza, to trzymając ją, wpisujemy sobie apet create, no i na przykład ID, no ja tutaj dam dwójkę, bo ja już jedynkę mam, no i koszty zakupu tego peta, na przykład, nie wiem, 500 dolców, no nie? No jak widzicie, stworzono nowego peta, to już można sobie usunąć, no i dajemy apet, add effect, ok, dwójka, no i tutaj sobie po prostu dajemy, jaki efekt da nam właśnie ten pet, nie wiem, na przykład darkness sobie damy, no i też poziom, co nie, czy na przykład, nie wiem, darkness jedynka, co nie. Tak jak mówiłem, apet, możemy sobie dodać no negative effect, czyli po prostu tego efektu no nie dostaniemy, tak, jeżeli właśnie mamy tego peta. Nie wiem, jaki by tutaj ten efekt dać. Niech będzie jump, załóżmy jump, po prostu jump, co nie? Ok. I w sumie to, jeżeli chodzi o to, to tyle. Tu jeszcze można sobie cost ustawić, właśnie koszt tego peta. Także sobie teraz wpisujemy pet. I jak widzicie mamy... A, właśnie, bo jeszcze zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Mianowicie, jak nazwać tego peta? No to tak samo jak kostiumy, czyli po prostu ename, to jest akurat komenda z Essentialsa, po prostu musicie go sobie nazwać dowolnie, tak jak chcecie, czyli na przykład, nie wiem, ename, dynia, co nie? No, także tak właśnie możecie sobie nazwać tego peta. Ja już tego peta nie będę drugi raz robić, po prostu pokazałem wam też właśnie, jak tego peta trzeba sobie nazwać. On teraz po prostu jest profiles head, no trudno, niech będzie tak, jak jest. Także sobie klikamy, no jak widzicie, efekt nam się tutaj nadał, mamy darkness, o, tutaj już jest akurat prawidłowo, na jedną sekundę. Dostaliśmy już tego darknessa, no to jest darkness jedynka, więc po prostu niewiele nam zmienia, co nie? On niewiele nam zmienia w sumie. No i tak jak możecie zobaczyć, tego peta właśnie mamy tutaj za sobą, się nam czai tutaj właśnie za nami ten pet. No i on za nami po prostu będzie tak sobie podążał, co nie? I myślę, że to jest fajny bajer na różne serwery.
I w sumie to jeżeli chodzi o właśnie przedłużanie petów i tak dalej, no to jest to wszystko to samo co w kostiumach, czyli po prostu prawy przycisk myszy, no i możemy sobie tego peta właśnie tutaj przedłużyć, tam chyba to jest też na 14 dni, tak dokładnie, też na 14 dni. I w sumie to chyba tyle, jeśli chodzi o prezentację właśnie tego pluginu, także pokażę Wam teraz konfigi, bo tam w sumie też jest sporo rzeczy. Dobra, także najpierw pokażę Wam plik config.yml. I tutaj ogólnie jeśli chodzi o ten config, to tego ogólnie nie ma, bo to było stare akurat. I ogólnie to tak, przedłużanie kostiumów i ceny, czyli tutaj jak widzicie mamy na przykład 3 dni, czyli na 3 dni koszt to jest 40 dolców, na 5 dni to jest 50 dolców, na 10 dni to jest 100 dolców, możecie też na przykład sobie dać 14D, na przykład nie wiem 500, to po prostu będziecie mieli na 14 dni wtedy za 500 dolców, tak? Na jaki czas maksymalnie można przedłużyć kostium, to chyba jest zrozumiałe, tutaj jest akurat 14 dni, czyli maksymalnie na 14 dni można sobie przedłużyć kostium. No i to samo jest w petach, czyli po prostu mamy 3 dni to jest 40 dolców, 5 dni to jest 50 dolców, 10 dni to jest 100 dolców. I tak samo tutaj na 14 dni można maksymalnie przedłużyć peta. Tutaj, jeśli chodzi o właśnie tą sekcję, ogólnie ja tak za bardzo na większej ilości graczy tego nie testowałem, tych petów, czy one lagują, czy nie, więc po prostu dałem możliwość tego konfiguracji. Czyli jak widzicie, mamy tutaj zaznaczone, co ile tików ma następować teleportacja peta do gracza. I 20 tików to jest jedna sekunda. Jeżeli byśmy tutaj dali 20 tików, to ten pet co sekundę teleportuje się do gracza. No nie wygląda to tak za fajnie, bo po prostu tak jakby ten pet miał, nie wiem, 1000 pingu, po prostu on się tak teleportuje, co nie, widać to. No jeżeli jest jeden tik, no to jak widzieliście, bardzo płynnie to chodzi, fajnie, wszystko jest super. Szybkość teleportacji peta, im mniejsze, tym wolniej się teleportuje do gracza, czyli po prostu jeżeli też fajne jest ustawienie takie, czyli na przykład 0,5, a tutaj bodajże 20 albo 10, coś w tym stylu. To też jest spoko, też fajnie też to działa. No jeżeli tutaj byście dali na przykład 0,5, 0,5, no to on po prostu wolniej teleportuje się do gracza, wolniej za nim podąża, tak? No też jest to spoko, też można dać tutaj połówkę, też fajnie to wygląda. Także właśnie tak to wygląda tutaj. No jest jeszcze korekcja lokalizacji peta, czyli po prostu tutaj jest -1 i jest po prostu wyżej niż gracz o połówkę, o pół bloku jakby. No i tutaj jest po prostu -1, czyli wtedy jest po prostu za graczem, tak? Jeżeli byśmy tutaj dali 0, no to by był w tej samej lokalizacji co gracz, no i by mu po prostu, no gracz by widział po prostu głowę tego peta, a nie widziałby po prostu ekranu normalnie, więc właśnie dlatego jest -1 i po prostu tutaj połóweczka. Możecie to sobie dowolnie zmieniać, pod siebie po prostu ustawiać, to jest no totalnie dowolne ustawienie właśnie tutaj w tym pluginie.
No i właśnie tutaj mam plik inventory, czyli tak jak mówiłem, to jest po prostu nasza szafa, jedynka to jest właśnie ten nasz kostium, a dwójka to są pety. No i jeszcze tutaj właśnie mam item air, czyli po prostu cały ekwipunek jest jakby zamiast bloków jest po prostu powietrze. Tutaj możecie sobie dać na przykład, nie wiem, jakiś tam stained glass pane, no dowolność możecie tutaj sobie dowolnie to skonfigurować tak, jak chcecie. Tutaj mamy item, jeżeli nie mamy w ogóle żadnego kostiumu, a tutaj mamy lore przedmiotu, jeżeli jakiś kostium mamy, czyli po prostu kiedy wygasa, no i jakieś tam informacje, że można go przedłużyć, zdjąć i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy inventory od kupowania kostiumu i tutaj, tak jak mówiłem, jedynka, dwójka, trójka, czwórka i piątka to są po prostu ID-ki stworzonych kostiumów, tak? Czyli jeżeli stworzycie więcej niż 5, to tutaj po prostu sobie zamieniacie to A na 6, tutaj na przykład, nie wiem, 7, 8, 9, po prostu ile kostiumów stworzycie, to tyle musicie tutaj do tego inventory dodać i w zasadzie to tyle. Ok, tutaj mamy, że informację, że właśnie ten kostium mamy kupiony, a tutaj mamy jeszcze, jeżeli go nie mamy kupionego, to właśnie jaki jest koszt i czas trwania, no i że możemy kupić ten kostium. Dobra, dalej mamy przedłużanie ważności kostiumu, czyli jedynka, dwójka, trójka to są po prostu te ID-ki, czyli to jest jedynka, to jest dwójka, to jest trójka. Jak tutaj dodaliśmy czwórkę, no to tutaj też do tego inventory musimy tą czwórkę dodać, żeby ona się tutaj pojawiła. Myślę, że to jest logiczne i w każdym w zasadzie pluginie, który wykorzystuje w jakiś sposób inventory, to właśnie mam to tak zrobione. No jest to dosyć moim zdaniem wygodne i spoko. Ok, dalej mamy tutaj, właśnie ten item, który właśnie informuje nas o przedłużeniu ważności, czyli o jaki czas trwania, no i żebyśmy potwierdzili zakup. No i to samo jest z petami, czyli mamy tutaj null pet, czyli po prostu peta nie mamy żadnego, czyli mamy zwykły player head, brak peta, no i tutaj żebyśmy mogli sobie kupić jakiegoś zwierzaczka, to żebyśmy kliknęli. No i kiedy, tam tutaj mamy informację, kiedy wygasa i tak dalej. No to jest wszystko to samo, po prostu kopiuj wklej, tylko zamiast kostiumów mamy pety. I tak właśnie wygląda plik inventory. Teraz mamy jeszcze plik z wiadomościami. No jest tutaj tego trochę w sumie. Mamy informację o komendach admina dla... A, przepraszam, to jest akurat stare, więc tego po prostu w pluginie nie będzie, bo ja tutaj sobie zamieniłem. Tu mamy informację o komendach admina odnośnie kostiumów, a tu odnośnie właśnie petów. I tutaj jeszcze mamy jakieś tam inne informacje, jakieś tam błędy, nie błędy, no po prostu tak to wygląda. Myślę, że w porządku. No dobra, także jeśli chodzi o ten plugin, to by było właśnie na tyle. Mam nadzieję, że plugin Wam się spodoba, bo serio ostatnimi czasy bardzo próbuję się właśnie starać, żeby te pluginy były jak najlepsze i myślę, że to docenicie, po prostu wchodząc na serwer, pobierając plugin, dając łapkę w górę, subskrypcję na kanale, no i jakiś miły komentarz też w sumie mile widziany. Także słuchajcie, to by było na tyle. Także plugin jest do pobrania na Discordzie, teraz dowiecie się, jak możecie ten plugin całkowicie za darmo otrzymać. Także siemaneczko.
Aby otrzymać plugin z tego odcinka, subskrybujemy kanał Querko i zostawiamy dzwoneczek. Następnie przechodzimy do najnowszego filmu na kanale i zostawiamy pod nim łapkę w górę. Teraz możemy przejść do Discorda, do którego będziecie mieli link w opisie i otwieramy zgłoszenie w kategorii darmowe pluginy. Po otworzeniu zgłoszenia wysyłamy screena, który potwierdza subskrypcję oraz łapkę w górę i czekamy na weryfikację tak około do 2 godzin. Po weryfikacji dostaniemy dostęp do pobieralni, na którym znajdziecie każdy plugin. Na wypadek gdybyście jakiegoś nie mogli znaleźć, to tutaj jest przypięty post ze wszystkimi pluginami, które znajdują się na tej strefie.